Problem remontu przejść pod wiaduktem kolejowym przy ulicy Kujańskiej rozpatrywany był podczas ostatniej sesji Rady Miasta Złotowa. Niebezpieczeństwo wynikające ze złego stanu przejść w imieniu mieszkańców zgłosił radny Sylwester Szczerbiak.
W obu przypadkach tam jest beton wykruszony, no są takie ubytki, wyrwy, no i można się tam na rowerze przewrócić, czy pieszy idąc może skręcić nogę. Zarówno w dzień, jak i wieczorem, bo wprawdzie tam są lampy, które oświetlają to przejście, ale to jest półmrok. I w tym półmroku no aż tak dokładnie nie widzimy. No a wiadomo, szczególnie osoby starsze są bardziej narażone właśnie na takie niebezpieczeństwo.
Sprawą remontu przejść powinien zająć się właściciel, czyli Polskie Koleje Państwowe. Te jednak mimo kilku próśb nie robią nic. Dlatego też burmistrz nie wyklucza, że to właśnie miasto zajmie się modernizacją przejść.
Jak znam życie, miasto będzie musiało zrobić. Jak będziemy liczyć na PKP, to się nie doliczymy i to nie będzie zrobione. Tam rzeczywiście chyba, jak dobrze pamiętam, my żeśmy już interweniowali w PKP, żeby doprowadzili to do porządku, ale reakcja jest zerowa. W związku z tym no, będzie trzeba to po prostu wykonać na koszt miasta i naszym staraniem, bo to przecież ludzie chodzą tam i rzeczywiście ta nawierzchnia jest tam w fatalnym stanie.
Zakres prac w tym miejscu jest niewielki, dlatego też remont powinien odbyć się w najbliższych kilku miesiącach. Klaudia Siekańska, Telewizja Asta.